Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Michał i witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Tak jak mówiłem, ten odcinek zaczynamy od walki z Alrikiem, który jest tutaj.
Od chwili obecnej lord André przejmuje wyłączne dowództwo nad naszą strażą.
Co tu robisz?
Wszyscy mieszkańcy, którzy posiadają jakiekolwiek przeszkolenie w zakresie walki, niech wstępują w szeregi straży.
<laughs> To mój dom. A jeśli pytasz, co robię przez cały dzień, to ci powiem. Organizuję walki.
Ty organizujesz walki?
Codziennie, od południa do wieczora. Dokładnie tutaj. Za magazynem w dzielnicy portowej. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Jakie są zasady walk?
Całkiem proste. Można używać każdej normalnej broni. Żadnych łuków ani kusz. I żadnej magii. Walczymy, dopóki jeden nie padnie. Kiedy jeden z walczących pada na ziemię, walka się kończy. Zrozumiałeś? Kto wyjdzie <laughs> z narożnika, ten odpada. Więc jeśli się wycofasz, ja wygrywam. Stawka wynosi 50 złotych monet. Jeśli wygrasz, zabierasz stówę. Jeśli nie, no cóż, wtedy twoje pieniądze znikają. Zrozumiałeś?
Jasne. Chcę z tobą walczyć.
Masz 50 sztuk złota.
Proszę bardzo.
Mamy nowego zawodnika. Zakłady obstawione. Jesteś gotowy?
Dawaj.
No chodź.
No to zobaczymy, na co cię stać.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
No to chodź.
Od chwili wszyscy...
Kurde, tylko to jego kryty.
Uderz go!
Ja też mam kryty.
Daj z siebie wszystko!
No już mi trzy wlazły. No i padł. To nie było zbyt trudne. Zapiszmy. Dawaj stówę. Mogę mu teoretycznie zabrać, ale wolę poczekać, aż on wstanie, żeby nie było, że go okradam. Przy okazji on nam da, z tego co pamiętam, jeszcze jakieś zadanie.
Aha, mój łeb.
Chwila.
O, stary, masz niezły cios. Oto twoje 100 sztuk złota. Zasłużyłeś na nie. I jeszcze jedno. Nikt nie rozmawia o tym, co się dzieje za magazynem. Straż pakuje za kratki każdego, kto się tu zjawia. Ci chłopcy nie lubią walk za pieniądze.
Mieszkasz za tym magazynem?
To tylko chwilowe. Kiedy będziesz miał tyle złota, co ja, będzie cię stać na trochę luksusu. Byłem instruktorem musztry w armii, ale rzuciłem to, żeby zaznać przygód i poszukać szczęścia gdzie indziej. A teraz ugrzęzłem w tej dziurze. Moje ostatnie 100 sztuk złota zniknęło w kieszeniach strażników przy bramie. Więc staram się znowu zdobyć trochę pieniędzy. Musiałem nawet sprzedać swój miecz.
Komu sprzedałeś ten miecz?
Wymieniłem go z handlarzem na targowisku na parę drobiazgów. Facet nazywa się Jora. Pochodnie i trochę żarcia, które dał mi w zamian, dawno już zużyłem.
Raczej nie odda mi go za darmo.
To stary miecz, nie będzie za niego dużo chciał. Pomyśl o tych pieniądzach jako o dodatkowej stawce.
Co wiesz o wojnie z orkami?
Nie mam wiele do powiedzenia. Wojna trwała zdecydowanie za długo. Prości ludzie głodują. Wszędzie wybuchają chłopskie bunty, które król tłumi bez litości. Ale jest ich za dużo. Jeśli wojna się szybko nie skończy, to będzie koniec królestwa.
Prawda.
Czy możesz mnie wyszkolić?
Jasne, pod warunkiem, że masz dość doświadczenia.
Okej, władaniu mieczem. Jednoręczny, okej. Mi level wpadł? Kurde. 5.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
35 PD brakuje.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Dobra. No właśnie, dostaliśmy zadanie miecza Elrica.
W związku z atakiem zagrażającym naszemu miastu, każdy jego mieszkaniec ma obowiązek przygotować się do walki tak.
Chyba coś takiego. Będziemy mogli kupić go od Jory. A teraz udamy się jeszcze tutaj w stronę portu. Między innymi pójdziemy do Laresa.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Hej, nie znam cię. Czego tutaj szukasz? Może knajpy?
Wszystko jest możliwe. Tak, masz coś przeciwko?
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Nie masz tu czego szukać, kurduplu.
Czy coś się w końcu zmieni?
Uspokój się. Chcę tylko wypić piwo.
Dobrze, ale żeby wejść do środka, musisz mi zapłacić 50 sztuk złota.
Po prostu trzeba odczekać.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Tak, na pewno.
Zapomnij o tym. Nie dostaniesz złamanego grosza.
Więc zabiorę wszystko, co masz, ale najpierw spuszczę ci porządne lanie.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Wszystko jest możliwe.
No to chodź. Zobaczymy, kto komu spuści lanie.
Uderz go!
No, blok, atak i tak cały czas.
Pokaż mu! Uderz go!
No masz. Jep.
Uderz go!
Jep. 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 No i kolesia nie ma.
No proszę.
Ty dawaj wszystko, co masz. Okej. Nawet nie będę z tobą gadał. Idę od razu do karczmy.
Tu mamy Cardifa.
Hej ty, podejdź tutaj. Mam coś dla ciebie. Był tutaj jeden człowiek, chciał z tobą koniecznie porozmawiać. Ponieważ cię tu nie było, poprosił mnie o przekazanie wiadomości. Chcę się z tobą spotkać za sklepem rybnym Halvora. Ta informacja była darmowa, ale. Za bardzo się nie przyzwyczajaj. Nic więcej nie powiem, jeśli mi nie zapłacisz.
Jak wyglądał ten człowiek?
Mógłbym odpowiedzieć na to pytanie, ale musisz mi najpierw zapłacić, przyjacielu. <laughs> Za każdą informację, którą ode mnie uzyskasz, będziesz musiał zapłacić 10 sztuk złota.
Hehe, wszyscy w porcie wyłudzają. Chyba cię pojebało.
Potrzebuję informacji.
Czekajcie, bo jakoś można było się targować.
Jak leci?
Jeśli chcesz coś do picia, to będziesz musiał sobie zamówić.
Daj mi coś do picia.
Kurde, ale...
Potrzebuję informacji.
Dobra, już trudno, najwyżej stracę.
Jak wyglądał ten człowiek?
Tak. Wysoki, raczej ciemna karnacja, wyglądał na silnego. Nie miał na sobie żadnego munduru. Wyglądał jakoś tak złowrogo.
A jego twarz?
Jego twarz? Kiedy na mnie popatrzył, szczerze się ucieszyłem, że to nie do mnie przyszedł. Miał takie dziwne, niepokojące spojrzenie. Sądzę jednak, że powinieneś się z nim zobaczyć. Z pewnością będzie to interesujące spotkanie.
Tak. Pytanie tylko, dla kogo bardziej.
Jeszcze zaginieni ludzie.
Co wiesz o zaginionych mieszkańcach?
Tylko tyle, że ostatnio znikają w mieście ludzie. Wydaje się, że najbardziej dotyczy to obszaru portu. Na twoim miejscu tam bym o to popytał. Podobno niektóre przypadki dotyczą też osób z dolnego miasta. Koragon powinien wiedzieć więcej na ten temat. Prowadzi gospodę w Dolnym Mieście i na pewno słyszy wiele ciekawych opowieści. Coś w tej sprawie może wiedzieć również Halvor, sprzedawca ryb z nabrzeża. Choćby tylko z powodu dużej liczby klientów, których obsługuje.
Okej, dzięki. Innych kwestii nie chcę od ciebie słyszeć. No i co? Tu mamy Laresa. Yo.
Chyba oszalałem. Co ty tutaj robisz?
Pasie owce.
Hej, Lares, ty stary draniu, jak się tu dostałeś?
Udało mi się w samą porę uciec z doliny razem z Lee i paroma innymi chłopakami. Pamiętasz Lee, prawda?
Jasne.
Oczywiście, że pamiętam Lee.
Więc wydostałem się z nim z kolonii, zaraz po tym jak bariera została zniszczona. Teraz on i jego chłopcy są w gospodarstwie Onara. Zawarł układ z właścicielem. Lee i jego chłopaki bronią gospodarstwa, a Onar ich karmi.
Watras mnie przysyła. Wspominał, że możesz mi pomóc.
Poznałeś już Watrasa. Musiałeś zrobić na nim niemałe wrażenie. Inaczej z pewnością nie podałby ci mojego imienia. Zwłaszcza, że wciąż trzeba rozwiązać sprawę zaginionych ludzi. Czego ci potrzeba?
Watras wręczył mi ten ornament, abym ci go przekazał i polecił zwrócić.
Ach, a to ci niespodzianka. Znowu wszystko na mojej głowie. Powinienem był się domyślić. Teraz muszę przebyć całą wyspę i oddać to coś magom wody.
Zrobię to za ciebie.
Nie, chyba lepiej będzie, jeśli ja to zrobię. Możesz mi jednak towarzyszyć, jeśli chcesz. Niestety nie mogę teraz opuścić tego miejsca. Muszę pilnować portu.
Czym konkretnie się tu zajmujesz?
Nie mogę o tym mówić. Watras urwałby mi łeb.
Co łączy cię z Watrasem?
Powiedzmy, że mam pewną umowę z magami wody, jasne?
Jakiego rodzaju umowę?
My dla nich pracujemy, a oni dbają, abyśmy nie mieli kłopotów przez naszą przeszłość.
Mówisz teraz o wodnym kręgu, tak?
He? Wiesz o nim?
Watras mi powiedział.
Trzeba było tak od razu.
Czym konkretnie się tu zajmujesz?
Robię to samo, co wszyscy pozostali. Wykonuję zadania zlecone przez magów wody. Część zaginionych to rybacy. Razem z nimi zniknęły również ich łodzie. Właśnie dlatego stoję tu i obserwuję port. Może uda mi się coś odkryć, ale możesz mi pomóc. Dam ci mój pierścień z akwamarynem. To znak wodnego kręgu. Załóż go. Dzięki temu inni rozpoznają, że pracujesz dla mnie. Znajdź mi zastępcę tak, abym mógł w spokoju odnieść ornament. Ktoś z nas z reguły obserwuje targowisko, choć nie mam pojęcia, kto zajmuje się tym w tej chwili. Najlepiej porozmawiaj ze wszystkimi przebywającymi tam ludźmi. Właściwa osoba rozpozna cię po pierścieniu. Powiedz jej, aby znalazła zastępstwo.
Dobra, spoko, zrobię to.
Opowiedz mi więcej o wodnym kręgu.
Krąg jest dla magów wody tym, czym paladyni są dla magów ognia. W odróżnieniu od paladynów, krąg woli jednak pozostawać w cieniu. Krąg jest potężną bronią w walce z niebezpieczeństwami zagrażającymi ludności Khorinis. Aby było to możliwe, nikt z nich nie może jednak wiedzieć o jego istnieniu. Więc nic na ten temat nie mów.
Nie ma sprawy. Chciałbym się przyłączyć do wodnego kręgu.
Dobry pomysł. Choć decyzja należy do magów wody.
Jak ci się udało zaimponować magom wody?
Chroniłem ich przez długi czas, gdy jeszcze żyli otoczeni barierą. <laughs> Naprawdę, powinni być wdzięczni.
Jak to jest należeć do kręgu?
Różnimy się od innych gildii z Khorinis. Jako jeden z nas nigdy nie musisz robić czegoś, czego nie chcesz. Wymagamy tylko jednego. Siedź cicho. Pracujemy w ukryciu. Obcy nie wiedzą, kto należy do kręgu. Na razie cię poobserwujemy i potem podejmiemy decyzję.
Rozumiem.
Jeśli chodzi o gildię, to na razie to zostawimy.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jasne. Lepsza siła i zręczność na pewno ci nie zaszkodzą.
Okej. Li najemnicy to nic ważnego.
Co do zaginionych.
Właśnie, zaginieni.
Powiedz, co wiesz o tej sprawie?
Pierwszy był miejscowy rybak imieniem William. Pewnego dnia po prostu nie wrócił z morza. Początkowo sądziliśmy, że jakiś potwór morski zniszczył mu łódź podczas połowów. Wkrótce jednak zaczęli znikać inni, co gorsza zupełnie przypadkowi. Dlatego też nie mamy pojęcia, jak się zabrać do tej sprawy. Musimy chyba czekać na jakiś ślad.
Oczywiście wszystko na mojej głowie.
Muszę koniecznie porozmawiać z paladynami.
A czego od nich chcesz?
Posiadają potężny amulet zwany Okiem Innosa. Muszę go mieć.
I myślisz, że po prostu ci go oddadzą? Nigdy nie dostaniesz się do górnego miasta.
Czy wiesz, dlaczego tu są paladyni?
Nikt nie wie na pewno. Większość ludzi uważa, że to z powodu orków, ale ja mam inne zdanie na ten temat. To ma pewnie coś wspólnego ze starą kolonią karną.
No właśnie. Dobra, jeśli chodzi o Laresa, dosyć długa rozmowa, ale parę zadań, parę kwestii się omówiło. Trochę się ściemnia, więc może pójdę spać do pierwszego lepszego domku. Do rana. I pójdziemy teraz pogadać z Garvelem, tak?
Tak jakby brakowało mi
Dostaniemy od niego
Hej, ty!
zmartwień.
zadanie i dowiemy się coś o zaginionych mieszkańcach.
Nic o tym nie wiem.
Co tu robisz?
Buduję statek i chcę się jak najszybciej stąd wydostać. Wygląda jednak na to, że nigdy nie zdołam ukończyć budowy.
Nie chcę już o tym słuchać.
Czemu się tak strasznie spieszysz?
Wkrótce przybędą orkowie i spalą to miasto.
Czemu tak sądzisz?
A nie zauważyłeś tych wszystkich paladynów?
Nie chcę już o tym słuchać.
Jak sądzisz, co oni tutaj robią?
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Powiem ci, przybyli tutaj, bo wkrótce rozpocznie się atak orków.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Będzie gorąco.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Czy mogę ci jakoś pomóc?
Oczywiście.
Trzeba uważać na to.
Spróbuj się dowiedzieć, co planują paladyni. Jestem ciekaw, po co tu przybyli.
I tak tego nie
Muszę wiedzieć, czy orkowie faktycznie zamierzają zaatakować.
Nie chcę już o tym słuchać.
A jeśli tak, to w jakiej odległości od miasta się znajdują?
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Jeden z tych śmierdzieli podobno pojawił się tuż za miastem.
To przecież nic nowego.
Po prostu dowiedz się tyle, ile możesz. Chcę wiedzieć, ile mam jeszcze czasu na dokończenie budowy okrętu.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Czemu nie możesz dokończyć budowy statku?
Ja bym tego nie zrobił.
O, mamy tysiące problemów. Kadłub wciąż jeszcze niestabilny. Brakuje wielu elementów. Niestety, nie mam już pieniędzy na zakup nowych materiałów, a w ostatniej
Nie chcę już o tym słuchać.
Wcale mnie to nie dziwi.
dostawie pełno było korników. Moi chłopcy też nie pracują zbyt produktywnie.
To wszystko tylko pogłoski.
Jednemu zależy tylko i wyłącznie na tym, żeby statek był szybki, drugi najbardziej przejmuje się
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Naprawdę sądzisz?
figurą dziobową. Jakbyśmy nie mieli ważniejszych problemów. Do tego zaginął ostatnio jeden z moich robotników.
Niedobrze.
Boję się, że może to spowodować dalsze opóźnienia.
Mnie nie musisz o to pytać.
Kolejny zaginiony.
Zaginął jeden z twoich pracowników?
Tak, niejaki Monty zniknął bez śladu.
Kto opowiada takie rzeczy?
Pewnie ten obibok siedzi teraz na jakiejś farmie i cieszy się życiem.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Nie trzeba było mu płacić z góry.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Kiedy ostatnio widziałeś Montiego?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Od 2 dni nie przychodzi do pracy.
Kto opowiada takie rzeczy?
Podobno nie on jeden zaginął.
Tak, i tutaj zaczyna się cały problem. Rybak Farim wspomniał, że zapodział się gdzieś również jego znajomy William.
Nie chcę już o tym słuchać.
Założę się, że stoją za tym orkowie.
Boże, wszyscy o tych orkach.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Gdzie znajdę tego Farima?
To rybak.
Dobra, wiem, gdzie on jest. Okej, to zróbmy to zadanie, informacje dla Garvela. I przy okazji pójdziemy po zastępstwo dla Laresa, już żeby mieć z głowy. Oczywiście zanim pójdziemy odnieść z Laresem ornament, to jeszcze trochę czasu minie. A żeby dowiedzieć się, co tu robią paladyni, to trzeba pogadać z Rangarem. On jest pijany i wszystko nam powie.
Hej! Hej, co słychać?
Póki paladyni nie mają dla mnie żadnych zadań, mogę się spokojnie odprężyć i wypić kilka piwek. <laughs> Czegoż więcej można pragnąć?
Pracujesz dla paladynów?
Tak, donoszę im o sytuacji w mieście. W tej chwili jest wyjątkowo spokojnie.
Jak się mają sprawy z orkami?
Nie ma się czym martwić. Paladyni i my, strażnicy miejscy, panujemy nad wszystkim. Idź lepiej do domu i pozwól nam w spokoju wypełniać nasze obowiązki. Strzeżemy miasta i jego obywateli.
Tylko że jest jeden problem, ja nie mam domu.
Może jeszcze jedno piwko?
Ach, nie ma nic lepszego niż chłodny porter.
Dobra, chlej te piwko i mów mi o orkach.
Zdaje się, że chciałeś powiedzieć coś o orkach.
O, tak, tak, prawda. Orkowie nie stanowią żadnego zagrożenia dla miasta. Utknęli w górniczej dolinie, a przełęcz jest obstawiona przez paladynów. Nawet chrząszcz się nie przeciśnie.
To jedna informacja. Czekamy na kolejną.
Może jeszcze jedno piwko?
Nigdy nie odmawiam piwa.
Pij, pij. Żebyś tylko nie glebnął.
Podobno zauważono za miastem orka.
Tak, jasne. Wielki, niebezpieczny ork. Prawdziwe monstrum. Na pewno zaatakuje miasto. Posłuchaj no. Nakopiemy mu do tego tłustego orkowego tyłka, jeśli tylko zbliży się do miasta. Rozumiesz?
Rozumiem.
Coś jeszcze?
Może jeszcze jedno piwko?
Smakowite, zimne piwo. Absolutnie najlepsze.
Ten jego głos. Nie wiem, czy się jeszcze czegoś dowiemy.
Nieczęsto spotyka się kogoś, kto stawia piwo. <laughs> Jesteś w porządku.
Dobra. Tak więc informacje dla Garvela mamy. Pójdźmy teraz do Abuina, aby powiedział nam o przyszłości.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
Dziwne. Wydajesz mi się znajomy, podróżniku.
Od chwili obecnej lord André przejmuje wyłączne dowództwo nad naszą strażą.
Cóż, niezbadane są tajniki czasu i przestrzeni. Wybacz mi brak grzeczności, synu cierpliwości.
Wszyscy mieszkańcy, którzy posiadają jakiekolwiek przeszkolenie w zakresie walki, niech wstępują w szeregi straży.
Nie zostałeś nawet jeszcze powitany. Witaj, przyjacielu. Usiądź na mym dywanie i zaciągnij się dymem z fajki.
Zjaram się.
Kim jesteś?
Nazywam się Abuin ibn Jadir ibn Omar Khalid ben Hadzi al-Sharidi. Jestem mędrcem i wróżbitą, astrologiem i znawcą tytoniu.
Czy możesz mi powróżyć?
Moje talenty są na twoje usługi za skromną opłatą, o ojcze szczodrości.
Ile chcesz?
Dla ciebie zaryzykuję spojrzenie przez czas za marne 25 monet. Ale pamiętaj, przyszłość zawsze jest niepewna. Mogę tylko ujrzeć przelotnie niektóre chwile.
On gada jak asasyni w Gothicu 3. Dobra, ja i tak wiem, co będzie, no ale dowiedzmy się.
Opowiedz mi o przyszłości.
Dobrze, poszukiwaczu wiedzy. Teraz wejdę w trans. Czy jesteś gotowy?
Oczywiście robię to dla doświadczenia. Jestem gotów. Gotów. I 200 punktów.
Orkowie pilnują wejścia. Stary tunel. Górnicza dolina. Ludzie w lśniących zbrojach. Mag, twój przyjaciel jest z nimi. Czeka na ciebie. Ogień. Atak. Potężna istota. Płomienie. Wielu zginie. Cóż to? Miasto, ruiny, Kłachodron w Jarkendarze. On zwie się Kłachodron w Jarkendarze. Przykro mi. Wizja się skończyła. Nie widzę nic więcej.
No, czyli podsumowując, on gadał o Górniczej Dolinie, o orkach, o paladynach i o Jarkendarze ogólnie.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Wróżbę możemy robić, możemy prosić
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
jedna wróżba, jeden rozdział. To jest Baltram, który załatwi zastępstwo dla Laresa.
Witaj, przybyszu. Nazywam się Baltram. Przyszedłeś uzupełnić zapasy jedzenia? Niestety muszę cię rozczarować.
Sama widziałam.
W tej chwili nie mam zbyt wielu zapasów, ale wkrótce dostanę nową dostawę.
Tak, to bardzo typowe.
Masz dla mnie jakąś pracę?
Nie, mam już chłopca na posyłki.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Porozmawiaj z innymi kupcami.
Czekajcie, bo on musi mnie zaczepić. A, pierścienia nie założyłem. Debil. O, teraz.
Skąd ten sceptycyzm?
Widzę u ciebie znak wodnego kręgu.
Tego nie powtarzaj.
Jesteś jego członkiem?
A jeśli tak?
To wiedz, że Laresowi marzy się zmiana pracy i odwołanie z placówki w porcie.
A będzie jeszcze gorzej.
Zobaczę, czy uda mi się znaleźć kogoś, kto zechciałby go zastąpić.
Rozumiem.
Okej.
Pokaż mi swoje towary.
Naprawdę, sama widziałam.
Co ty masz?
Gdybym sama tego nie widziała.
Słabe. Dobra ludzie, ja tu kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. W następnym odcinku dalej będziemy biegać po mieście i wykonywać zadania dla Khorinis.
Tak, to bardzo typowe.
Trzymajcie się. Cześć.